Ale słabo.
O, Login King.
Wbiłem.
Chuja.
Nie wbiłem.
Ja mam login.
Wbiłem, siema.
No kurwa, mam.
Plus minus, plus minus jestem.
A ja jeszcze gram w CS-a.
A ja mam login.
Kanały, ej, kanały, bo jest za duży hałas.
Ej, wbiłem, lol.
No też wbiłem. Bez problemu, ale nie mogę wycinać drzew. Drzew nie mogę wycinać. Jestem na plus minus, ja jestem 2600 na...
Mam konie.
Aha, wywaliło mnie.
Aha, wywaliło.
Bezpiecznie zamknięte rolowni są.
What the fuck?
Pierwszy diament. Siema.
KPL.
Siema.
Ja mam pytanie.
Ha, pierwszy frag. Pierwszy frag. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Pierwszy frag.
Emocje.
Jak go przestraszyłem.
Kopię jeszcze trzy żelazo.
O kurde, typ. Nie widzą mnie. Nie widzą. Gonią kogoś. <laughs> Ej, nie zauważyli mnie. Lol. Nie widzieli mnie.
Nie, to w ogóle żelazo jest.
Ominęli mnie tak z dupy.
Życie ile trzeba?
Sfailował raz.
Ile trzeba czasu?
Jaki lag. Ej, typek za nami. Ej, klepiemy go? Klepiemy, żelaźniak. Przygotuj się. Dwóch?
No nie, bo padniecie jeszcze. Weź.
O ja pierdolę, ile ram stąd.
Walnie mnie, lagi. Cofa mnie. Zdadałem?
No.
Nie wiem.
Padłeś.
Powstań.
Dobra, też logam. Nie ma co.
40.
440.
I kolejny Steve'ek. No fajnie.
No mów.
1420. A 1880. <laughs> Poluję na Steve'a w ogóle. On mnie nie widzi.
Jestem!
Zaraz, poluję na Steve'a. On mnie nie widzi nawet. Halo, kolego. Halo! Halo. Jak ci ochrona zejdzie? Siema. <laughs> Nie, gonię Steve'a. On mnie w ogóle nie widzi. Ślepy Steve.
Weź.
A jesteś?
Jestem, nie ma nikogo.
Ta?
No kurde, on mnie nie widzi w ogóle. O fuck.
Ej, to czekaj na mnie, ziomuś.
No to właśnie nie wiem,
Ej, masz.
No ja tam byłem.
Uciekam przed typem.
Jesteś na spawnie?
Nie.
Jadę ich dwóch. Chodź tu, ziomuś.
No nie.
Gdzie?
Gonię Steve'a.
Orają. Dawaj, trzy serca mam.
Gdzie jesteś?
No gonię Steve'a. On mnie nie widzi.
No wiem.
No jestem, gonię ich. 1400, 1500.
W sumie możemy
1500 na minus 1000. Dawaj, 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 gonię.
O kurde, mam 1400 kratek na spawna.
Steve czy
No gonię Steve'a.
No typy dwóch. Dwóch typów, tylko nie mają full seta. Dwóch ich gonię.
Kordy. 1400.
1000, 1600.
1600, Jezu.
Dobra, zarali mnie. Gdzie ty jesteś?
Spotkamy się na kordach plus 1500 na minus 1250.
1250? Nie, na 1000.
Co on, awka jest? Do cholery.
Na 1100.
1100, dobra.
Na minus 1100.
Ej, lognął. Kurde.
Typy są.
Gdzie? Nad nami?
O kurwa, on enchantowany.
Biją cię?
Ta.
Ja ci mówiłem, żebyś
Kurwa, wszyscy są Steve'ami, nie poznałem skinów.
No to fajnie. Ja ci mówiłem, żebyś logał, ale...
O kurwa, ile!
Ile typa?
Aha.
Zginę.
Jestem pod... Ej, jestem nad wami.
Ja padłem.
Padnę. Padnę.
Padłem, super.
Coś się dzieje.
Kurwa, zginę. Po mnie. Nara, nara, nara. Zginąłem.
Pytanie, jest ktoś u góry?
Ej, jestem nad wami, jestem nad wami.
Masz
Master, nie, dlaczego?
Chodź.
Bo kurwa nie podajecie skurwysyny kordów do swojej bazy.